Wanessa Mocza.
Pustka taka w nas, gra muzyka z tamtych lat. Samotnie przez ocean płynę znów. Bezbłędnie widzę cię, powoli zbliżasz się. Dotykasz mnie smutkiem twoich rąk. Bo kiedy jesteś tutaj przy mnie, czuję dreszcz. Ten znajomy, nieświadomy koi lęk. Bo gdy słońce znów się zamienia w deszcz, ty jak tęcza uspokajasz mnie. Nawet kiedy sztorm nam porywa dach, spojrzeniem swoim koisz cały ten strach. Ty zawsze przy mnie trwasz, nawet gdyby zgasł ten ogień, który płonie na dnie nas. Bo kiedy jesteś tutaj przy mnie, czuję dreszcz. Ten znajomy, nieświadomy koi lęk. Bo gdy słońce znów się zamienia w deszcz, ty jak tęcza uspokajasz mnie.
Piotrze Balicki.
Wanessa, chciałem ci poprosić o jedną rzecz, o co nie prosiłem nigdy podczas wszystkich obozów, na których gościłem z, z, z Dawidem, a trochę mam wrażenie, że to są obozy, na których goszczę z wami bardziej niż z Dawidem, w szczególności w takich momentach jak ten. Wanessa, to będzie pierwszy raz w historii taka moja prośba. Który Czy inaczej, znasz repertuar Dawida Kwiatkowskiego? Znasz gościa w ogóle?
No tak.
Dobrze. Czy jest, są jakieś utwory, które sobie nucisz? Gdziekolwiek to jest, nie wiem, idąc do szkoły, w szkole, w toalecie w szkole, w, u dyrektorki w szkole, jak ona ci coś mówi, a ty jej odpowiadasz wtedy kochaj mnie. Nie wiem, czy są jakieś takie utwory, które nucisz, jego ulubiony utwór, który nucisz?
Mały sen.
Mały sen, mam do ciebie gorącą prośbę. Poproszę cię o to, aby jeżeli mogę cię oczywiście prosić, zaśpiewała fragment a cappella tego utworu, a robię to po to, ponieważ takie prośby składa się w momencie, kiedy gość chce się słuchać dłużej. Ok? Dosłownie sekundę.
Dobra, ja mam tonację, to ci tylko rzucę tonację.
Weźcie, spróbujcie razem, co?
Mhm. Tak?
No dawajcie.
Nie, bo to jest...
Przypomnij sobie.
Nie, o tonację chodzi. Znowu każą mi biec, myśleć, chcieć, szukać, mieć, czy nie? Ty śmiejesz się, bo wszyscy ci, ci zakochani w tobie.
Nie widzą nic, nie czują nic.
Wanessa, brawa dla ciebie i puentą tej wypowiedzi niech będzie jedno zdanie. Jeśli kiedykolwiek, którakolwiek z chórzystek Dawida znowu zajdzie w ciążę, niech on nie szuka nowej, bo już ma. Wielkie brawa dla ciebie.